Sylwia Piestrzyńska, witam serdecznie w programie Z życia wzięte. Dziś jesteśmy w miejscowości Marszałki w województwie wielkopolskim. To tu urodziła się i na starość powróciła pani Marianna Mróz. Jest ona jedną z najstarszych Polek. W tym roku obchodzi swoje 109. urodziny. Co zrobić, aby dożyć tak sędziwego wieku? Zapytajmy samą panią Marię. Co zrobić, żeby takiego wieku jak pani dożyć? Jak pani to zrobiła?
No bo <laughs> ja mogę.
Ma pani jakiś przepis?
Ja jestem jeszcze młody.
Pani Maria Mróz jest najstarszą mieszkanką Domu Pomocy Społecznej w Marszałkach i jedną z najstarszych Polek. Obecnie ma problemy ze wzrokiem i mową, jednak jeszcze niedawno podczas swoich urodzinowych uroczystości przemawiała do mikrofonu. Gdy 8 lat temu obchodziła swoje setne urodziny, udzieliła wywiadu lokalnej gazecie. Na pytanie o długowieczność odpowiedziała:
Bardzo skromne jedzenie. Na śniadanie jedliśmy zupę z mąki, a do szkoły dostawałam swojski chleb. Przeważnie był on suchy, a tylko czasami ze smalcem, a jak starczyło masła, to z masłem. Po południu jedliśmy repety, czyli kapustę gotowaną z ziemniakami i innymi warzywami. Na podwieczorek musieliśmy iść do sklepu kupić suchą bułkę. Wieczorem jadałam resztki z obiadu albo chleb z dżemem. Mięsa prawie wcale nie jadałam, za to dużo owoców i warzyw.
Nie wiadomo, czy skromne jedzenie przyczyniło się do długiego życia pani Marii. Z pewnością jednak nie wpłynęły na nie geny. W wywiadzie czytamy:
Moja matka zmarła, gdy miała 72 lata, a babcia, gdy miała 40. Dziwię się, że tyle przeżyłam, taka była wola Boga. Nigdy nie wierzyłam, że doczekam się tylu lat. Wszyscy zmarli prędzej ode mnie.
Pani Maria urodziła się 18 września 1903 roku w Marszałkach. We wczesnych latach swojego życia wyjechała z matką do pracy w głąb Niemiec. Żyły tam przez 3 lata. Gdy powróciły do rodzinnej miejscowości z powodu trudnych warunków życiowych, matka pani Marii oddała ją do sierocińca. Stworzyła go w Marszałkach hrabina Helena von Bismarck-Bohlen, siostra kanclerza Rzeszy Otto von Bismarcka. Mieścił się on w budynku, który obecnie służy jako dom pomocy społecznej, ten sam, w którym przebywała pani Maria.
Wszystkie dzieci mówiły tam po niemiecku. Pani Maria została w nim do 26 roku życia. Następnie wyjechała na Śląsk, gdzie pracowała jako gosposia w niemieckich domach. Po kilkunastu latach historia zatoczyła krąg i pani Maria wróciła do Marszałek.
Tak.
Kronika prowadzona przez Dom Pomocy Społecznej od setnych urodzin.
Przez Dom Pomocy. Od setnych urodzin jest. A tutaj jest jej świadectwo, gdzieś zdobyli, prawda?
O. Mhm. Niemieckie.
Tak, tak, ze szkoły, tak, w Marszałkach, prawda?
Ze szkoły. Mhm.
Od, to jest chyba 14, tak, april 1917 rok, 17, dlatego właśnie po niemiecku.
To jest od 1017 rok. Mhm. A to jest od 910, czyli to musiała być szkoła podstawowa.
Tak, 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 do 17 roku.
910 do 1917 roku.
Pani Janina zna starszą kobietę od kilkudziesięciu lat. Gdy urodzili się jej dwaj synowie, o opiekę nad nimi poprosiła właśnie panią Mróz.
To był przypadek, że akurat panią Marię państwo poprosili?
No to znaczy się wszyscy w tej miejscowości uważali, że to jest osoba, która najlepiej by się do tego nadawała. Znali ją, że bardzo sumienna, pracowita, dokładna. No i jej trudne warunki po prostu, gdyż utrzymywała się, nie miała żadnej pensji, utrzymywała się właśnie z tego, co wypracowała. No i chętnie zgodziła się i była z nami przez wszystkie te lata, to gdzieś 13 lat.
Czyli stała się takim członkiem rodziny.
Tak, takim członkiem rodziny, którym po prostu, o którą dbaliśmy.
A pani Maria nie ma innej rodziny?
Nie, no bo miała mamę, była dzieckiem panieńskim, miała mamę i ciocię. Ciocia zmarła wcześniej, potem zmarła mama, no i po prostu nie miała nikogo.
Pani Maria przeżyła dwie wojny światowe.
Tak, tak.
Miała ciężkie życie, tak?
Miała ciężkie życie, no i warunki miała materialne również i zawsze pracowała gdzieś. O tym okresie nie bardzo chciała. Wiem, że pieszo chodziła z Marszałek do tuczarni drobiu, która była w Ostrzeszowie.
To ile to jest kilometrów? Około 20?
No, tak gdzieś 16 do 18, tak 16.
I tak codziennie?
I tak codziennie. Jadła po prostu bardzo tak racjonalnie. Warzywa, owoce. Pamiętam, że nawet jak były rosoły, to ona zbierała z wierzchu ten tłuszcz i tego nie zjadała, tego tłuszczu z rosołu, tylko on musiał być chudy, ten rosół. No a tak to nie paliła, nie, nigdy nie paliła, nie piła, prawda, to na wskroś człowiek żyjący dla innych, zawsze martwiła się o to, że ktoś ma jeszcze gorzej aniżeli ona.
Nie paliła.
Nie chorowała, nie chciała zgodzić się, kiedy w latach 90. okazało się, że wzrok jej bardzo już gaśnie. W Kaliszu była w W szpitalu w Okrąglaku, wtedy doktor Mierzejewski był ordynatorem i już była ustalona data operacji, zabiegu tej zaćmy. No ale ona nie życzyła sobie, mówiła, że całe życie nie była w szpitalu, nie. I no, teraz no już może żałuje tego, gdyż widzi bardzo źle, tylko kontury. No ale a po prostu ja nie miałam odwagi, żeby jakoś to na siłę ją przekonać.
Pani Maria przez całe życie była bardzo religijna, dużo czasu spędzała w kościele. W wolnych chwilach czytała i szyła. Na przyjemności miała jednak mało czasu, bowiem bardzo dużo pracowała. W 1990 roku starsza kobieta trafiła do Domu Pomocy Społecznej w Marszałkach, budynku, w którym dawniej mieszkała razem z niemiecką hrabiną. Jeszcze do niedawna wykonywała w nim drobne prace, sprzątała, zmywała i opiekowała się chorymi. Pani Maria cieszy się sympatią nie tylko personelu, ale również kolegów i koleżanek.
Też ci rączki zmarzły.
No, bez was do roboty.
No, mama, przecież wiesz, że cię bardzo kocham.
No, dziękuję bardzo.
No, no, mama,
Pani Władziu, dlaczego mówi pani na panią Marię mamo?
Takie podobne prace mamy i to się tak kolegujemy.
Pani Władziu, jaka jest pani Maria?
kochana, bo jak może być inaczej?
Znajomy tylko jest od marszałek, nie? Jest marszałek jest od domu dziecka.
Czasem tam nie wyjdzie, jak w każdej rodzinie.
Tam jest, tam stąd.
Najpierw dla mnie coś dobrego, a potem sama biedna się, jak nie ma nic.
Czyli dba o panią, jak mama.
Tak.
W swoim życiu pani Maria wielokrotnie się wyprowadzała. Nie miała rodzinnego domu, dlatego z jej młodości nie zostały niemal żadne pamiątki.
To jestem tutaj, nie, w tej chwili najbliższą rodziną, no i cały dom opieki i cały personel, tak ją traktują, jakby była członkiem rodziny, tak po prostu.
Pani Maria nie ma nikogo innego. To może jest tak, że to zawsze powraca.
Tak, tak, to dobro powraca, tak. To ona pomagała innym, bo uważała, że tak trzeba.
I teraz wszyscy pomagają jej.
Pamiętam, tak, tak.
Pani Maria w 2011 roku oddała głos w wyborach parlamentarnych. We wrześniu 2012 roku będzie obchodzić 109. urodziny.
Jak widać, życie po setce może jeszcze trwać i trwać. Biorąc przykład z pani Marii, bądźmy więc aktywni, uśmiechnięci i pomagajmy innym, a być może i my dożyjemy tak sędziwego wieku. I to już wszystko w dzisiejszym programie Z życia wzięte. Jeśli przydarzyło się Państwu coś, co warto pokazać innym, proszę do nas pisać i dzwonić. Adres i numer podane są na ekranie. Tymczasem żegnam się już z Państwem. Do zobaczenia.